Kliku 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 siku siku pliku pliku kliku kliku siku siku pliku pliku kwiku pliku.
San Andreas, propozycje widzów, część pierwsza. Może się pojawią też kolejne odcinki. Opracowanie i montaż, artkoval. Siemka, nazywam się Carl Johnson i jestem tutaj bossem tego miasta. Jako że artkoval jest teraz na wakacjach, to poprosił mnie, abym za niego poprowadził cały dzisiejszy odcinek. Przy okazji jest to specjalny film w stylu retro, który oddaje hołd wszystkim starym przeróbkom San Andreas z Iwoną. Dziś zajmiemy się niektórymi propozycjami, jakie w ostatnim czasie nadesłaliście w komentarzach. Tak więc bez zbędnego gadania, przechodzimy do pierwszej propozycji. W jednym z poprzednich odcinków Kowal próbował ratować fotografa samobójcę, podstawiając pod jego nogi wywrotkę. Wielu widzów proponowało może by zbudował jeszcze jakiś most czy coś w tym rodzaju, jednak temu leniwemu cieciowi nie chciało się w ogóle ruszyć tyłka, żeby to sprawdzić. Postanowiłem go więc wyręczyć i wreszcie się tym zająłem. Skorzystałem z narzędzi, jakimi posługiwał się Pan Bóg przy tworzeniu świata, i zbudowałem taką oto prowizoryczną kładkę. Jak już zostało do tej pory udowodnione, fotograf po skończeniu sesji zdjęciowej zaczyna iść prosto przed siebie i nie zwraca uwagi, czy aby nie wpadnie do wody albo uderzy w jakąś przeszkodę. Mostek zbudowałem w taki sposób, aby koleś mógł bez problemu przejść przez morze. Przy okazji też zobaczymy, dokąd on pójdzie, kiedy będzie już po drugiej stronie. Dobra, w końcu się ruszył, przekonajmy się, jak daleko zajdzie. Podczas gdy go będę śledził, powiem wam nieco, jak udało mi się ten mostek zbudować. Otóż skorzystałem z pewnego narzędzia, które nazywa się po prostu Map Editor. Link podam w opisie, jakby kto był ciekawy. Nie będę wam to jednak opowiadał, ani ten leniart kobyła tym bardziej, jak się takim edytorem posługiwać, bo na YouTubie są fajne tutoriale, które pokazują krok po kroku, jak dodaje się na mapie nowe obiekty. Sam z tych poradników skorzystałem i myślę, że sami też to wszystko ogarniecie, jeżeli chcecie się nieco pobawić w stworce. My to gado gado, a tymczasem fotograf już przeszedł na drugą stronę. Ciekawe, gdzie pójdzie dalej. Jak widzicie, kolesiowi chyba już się znudziło chodzenie przed siebie i zainteresował się tym oto chodnikiem. Jest to spowodowane tym, że fotograf to po prostu zwykły przechodzień, który jest zaprogramowany tak, żeby chodził wyłącznie po chodniku. W miejscu, gdzie robił zdjęcia, nie ma żadnego chodnika, tak więc nie wie, gdzie iść i zaczyna kroczyć idealnie w linii prostej, przy okazji nieumyślnie wpadając do wody. Myślę, że zagadka z jego samobójstwem została w końcu rozwiązana. Według jednego widza, kryjówka w Prickle Pine posiada pewnego buga, dzięki któremu można zajrzeć do środka. Ta ciekawostka jest też opisana na fandomie G T A, tak więc sprawdzimy, czy strona ta podaje prawdziwą informację. Przed nagrywaniem kupiłem sobie na bazarze zajebiste adidasy, które dodają plus pięćdziesiąt do skoku i pomogą mi zbadać tego buga. Polega on na tym, że przednie okno nie posiada detekcji kolizji i możemy przez nie przeniknąć. Sprawdźmy, co takiego uda nam się przez nie zobaczyć.
O cholera, czy ja właśnie trafiłem do jakiegoś limbo? A nie, to tylko wnętrze tego domu. No jest to naprawdę popieprzone miejsce, nie dość, że ma dziurę w suficie, to jeszcze ma dziurę w oknie, przez którą można się przedostać do jakiegoś innego wymiaru. A mówiąc już na serio, to interior tej kryjówki został okryty gdzieś bardzo wysoko nad ziemią. Ale ArtKoval już robił o tym film, więc możecie sobie ewentualnie nadrobić zaległości. A teraz czas na kolejnego buga, tym razem pozwalającego na chodzenie pod wodą. Do tego tylko potrzebny jest pewien agresywny przechodzień, który nas wyrzuci z samochodu. Właśnie przed chwilą powiedziałem jednemu kolesiowi, że jego stara jest tak gruba, że jak staje na wadze, to widzi swój numer telefonu. I ten się na mnie nieźle wkurzył. Normalnie to bym stąd odjechał i miał tego typa głęboko w poważaniu, ale dla dobra ciekawostek poświęcę się ten jeden raz i pozwolę się mu wyrzucić z auta. O ja pierdolę, co się właśnie stało? Ej ziomek, ja tylko żartowałem, nic nie mam do twojej starej, poza tym, że ma zad wielki jak stodoła. Aha, no więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ciebie. No nic, w taki oto sposób można zacząć chodzić po dnie oceanu. I co jest jeszcze ciekawsze, mogę teraz pod wodą oddychać bez żadnego problemu, jakbym nagle dostał jakieś skrzela czy coś w tym rodzaju. Równie dobrze mogę sobie tutaj zespawnować jakiś samochód i pozwiedzać podwodny krajobraz. Ale w sumie nie ma tutaj nic ciekawego do oglądania. Poza tym istnieje też inny bug z chodzeniem pod wodą, który jest znany graczom od co najmniej dziesięciu lat. Tak więc wyjadę z wody i przechodzimy do kolejnej propozycji. Skoro już jesteśmy przy wodnej tematyce, to mam to do pokazania jeszcze jedną propozycję związaną z wodą. Pewien widz napisał, abym sprawdził, czy da się jeździć autami po ich zatopieniu. Takie oto auto z salonu sobie wziąłem na jazdę testową. Obiecałem sprzedawcy, że je zwrócę jeszcze dzisiaj, mam nadzieję, że przetrwa ono testy, jakie chcę z nim zrobić. No to chlop do wody. Teraz jak już je zatopiliśmy, użyjemy moda Cheat Menu, żeby je stąd wyciągnąć i przeteleportować się na ląd. I jak widzicie, samochód dalej jest sprawny, nic się z nim nie stało. Ale to nie wszystko, bo chcę przeprowadzić jeszcze jeden test. Tym razem zatopię auto i z niego potem wysiądę. Następnie wskoczę na dach i użyję skryptu od widza ArtCombino, żeby z powrotem do niego wsiąść. Przypominam, że linki do wszystkich modów, jakie używam w tym filmie, zostaną umieszczone w opisie poniżej. Teraz znowu użyję Cheat Menu, żeby się stąd przeteleportować. Ops, chyba zepsułem silnik, nie mogę go odpalić. Jak sprzedawca się o tym dowie, to nie dość, że mi nogi z dupy powyrywa, to jeszcze zdradzi ballasom, gdzie mój brat Sweet chowa swoje pryncypałki. I co to teraz robić? Nawet nitro nie działa, choć widać, że z rury wydobywa się niebieski dym. Wpisuję też kod Hesojam, ale to też nie pomaga. Do Pay and Spray go nie zabiorę, bo nie mam przy sobie akurat holownika. Przydałby mi się teraz na serio jakiś cod.
Aha, wystarczyło po prostu wysiąść i z powrotem wsiąść i znowu auto zaczyna jeździć. Cóż, cuda się czasami w życiu zdarzają, teraz mogę bez wahania je oddać sprzedawcy, a ten nawet się nie połapie, co ja z nim właśnie wyprawiałem. W misji Demolka musieliśmy zalać cementem brygadzistę w Toytoju. Ten oto widz zastanawiał się, czy Owtojtoj dalej jest na swoim miejscu po jej skończeniu. Ożyłem wehikuło czasu i przeniosłem się do wspomnianej misji. Już zepchnąłem Toytoy do dołu i teraz jadę do betoniarki. Za mną jedzie jakiś debil w spychaczu. Dobrze, że przeciwnicy w tej grze są na tyle głupi, że prędzej nasrają do bideto niż mi cokolwiek zrobią. Teraz muszę się odpowiednio ustawić, a ten idiota jeszcze tam wpadł, cóż, dobrze, że wszyscy przeciwnicy znikają po tym, jak odpala się cutscenka. Już kosiłem z Ryderem beton, a teraz jak wleję tutaj cement, to znowu będę miał co kosić. Dobra, cement zalany, ożyjemy Crazy Trainera i zobaczymy, czy to i to i dalej jest na swoim miejscu. I jak się okazuje, dalej on tutaj jest. Tak naprawdę dziura wcale nie jest zalana, tylko przykryta jakąś marną teksturą imitującą cement. A teraz wrócimy do czasów teraźniejszych i sprawdzimy, czy to i to i nadal będzie to leżał. No i to i to i zniknął. W sumie mnie to nie dziwi, bo w grze zdarza mi się to nagminnie często. Nieraz szedłem sobie na przykład na ryby i zostawiałem swoje auto, a kiedy do niego wracałem, to już go nie było. Już mnie nerwica z tego powodu nie bierze, przyzwyczaiłem się, że w grze odwalają się takie chore akcje. Na koniec propozycja, która według tego widza ma zmrozić krew w żyłach. Glitch, który opisał, podobno ma spowodować błędne działanie gry, w wyniku czego trzeba będzie ją wyłączyć menedżerem zadań Windowsa. Błąd polega na tym, że kiedy przebieramy się w garderobie, musimy wpisać kod Rocketman na jetpacka i to ma wywołać jakieś dziwne anomalia. Zaraz to sprawdzimy. Najpierw wpiszę kod, kiedy wyjdę z garderoby, ale jeszcze zanim zatwierdzę zmianę ubrania. No i co? Gra dalej działa normalnie. Poza tym, że mój jetpack zniknął, a ja z powrotem wchodzę do garderoby. Nic takiego się nie wydarzyło. Może spróbuję teraz nieco inaczej. Znowu się przebiorę i wpiszę kod, ale nie będę zatwierdzał zmiany ciochów. Aha, zapomniałem, że wciskając Enter ściągamy z siebie plecak, ale ten znowu zniknął. Mam pomysł, spróbuję wpisać ten kod, kiedy będę stąd wychodził. Widzieliście to? Wiem, że wpisałem go trochę za późno, ale jetpack znowu mi zniknął z pleców. Coś mi jeszcze przyszło do głowy. Teraz wpiszę kod, gdy będę wchodził do środka. Ała, co się właśnie dzieje? Czemu mnie jetpack wyrzucił z garderoby? I dlaczego nie mogę się w ogóle ruszyć? Jakieś zero-jedynkowe siły mnie trzymają i nie chcą puścić. Całe szczęście, że można wejść do menu pauzy i wczytać save'a jeszcze raz. Dajcie mi chwilę i zaraz się znowu widzimy.
W końcu doszedłem do siebie po tym traumatycznym przeżyciu. Okazuje się, że błąd co prawda występuje, ale nie powoduje on żadnych crashy czy zawieszenia się gry. Po prostu należało wczytać zapis i problem sam się rozwiązał. Ale muszę przyznać, że ta ciekawostka zmroziła mi krew w żyłach tak jak się tego na początku spodziewałem. Na dzisiaj to by było wszystko. Jak już wspominałem, był to specjalny odcinek, w którym wystąpiłem wyłącznie ja. W następnych materiałach ArtKoval już powróci i to on będzie udzielał w nich głosu. No chyba że taka konwencja wam się wyjątkowo spodobała, to może wtedy rozważy kolejny odcinek z moim udziałem. Tymczasem dziękuję wszystkim za poświęconą uwagę i zapraszam na kolejne materiały na kanale. A na koniec jeszcze jedna propozycja, abym na koniec filmiku dodał znowu jakiś śmieszny filmik, a więc proszę bardzo.
Kurwa motor! Kurwa!